Dobry wieczór, Prawda Futbolu. Prawda Futbolu nadaje ciągle i wciąż, albo prawie ciągle i wciąż, natomiast absolutnie nie mogłem sobie odmówić nadawania w taki wieczór, wieczór polski, wieczór w Champions League. Witam bardzo serdecznie tych, którzy są tutaj, śledzą jakby YouTube i muszę wam powiedzieć, że to jest wielka satysfakcja, słuchajcie, to jest wielka satysfakcja takiego wieczoru. Telewizja rządzi się swoimi prawami, prawda? Jest studio, określone formaty, klocki, łączenia. Bardzo cenny wywiad z Robertem Lewandowskim, który przeprowadził Bożydar Iwanow. Jest też taka możliwość w Polsat Sport Premium zobaczenia w pigułce od razu w tym studio, które jest, ale jeszcze przed skrótami tymi zasadniczymi, w pigułce wszystkich tych bramek i zdarzeń. Ja muszę wam powiedzieć, że w Polsat Sport, śledząc to na Łubinowej, w cyfrowym Polsacie, jest 6 ekranów, więc można patrzeć de facto na wszystkie 6 ekranów. I trudno było dzisiaj, patrząc na mecz Barcelona - Viktoria Pilzno, nie patrzeć na to, co działo się w Neapolu w meczu Napoli - Liverpool. Jest to coś niesamowitego i sposób gry Napoli, i ten wynik, i rola w szczególności Piotra Zielińskiego. Dlatego ja dzisiaj gdzieś tak sobie myślałem w trakcie tego wieczoru, że uno, dos, tres, a tak naprawdę quattro, cinco, ponieważ tych bramek jest 5, jeśli chodzi o Champions League w ten wieczór pierwszej kolejki sezonu 2022-23. 5 bramek i jeszcze oddajmy to, Piotr Zieliński zaliczył bezpośrednią asystę. To był wieczór Roberta Lewandowskiego. Ten fokus jest absolutnie skierowany na Roberta Lewandowskiego, natomiast też ta kolejka przejdzie do historii jako kolejka, w której wielki był Piotr Zieliński i to też jest ważna informacja w kontekście naszego zainteresowania, naszej pasji, jeśli chodzi o Champions League, czy też można powiedzieć no, reprezentacyjnych wyzwań, które nas czekają, czy w Lidze Narodów, czy później, jeśli chodzi o Mundial. Dla Zielińskiego w końcu coś przeskoczyło. Słuchajcie, można to oczywiście publicystycznie tak nazywać, natomiast dla mnie to jest uproszczenie. Myślę, że Piotr Zieliński wiele razy pokazywał, jak klasowym jest piłkarzem. Oczywiście dzisiaj też rozmawiając w trakcie tego spotkania, była sytuacja, że Piotr Zieliński zagrał piłkę, jest ręka, rzut karny i widać było, że chciał, na bliskim planie jest takie zbliżenie na Piotra Zielińskiego, że chciał wykonać tego karnego, wykonał ruch pokazujący, że to on właśnie będzie egzekwował jedenastkę, podchodzi do jedenastki, strzela, pokonuje Alissona Beckera i jest otwarcie wyniku, jeśli chodzi o Napoli. Natomiast jest drugi rzut karny, za chwilę Virgil van Dijk fauluje Osimhena i Osimhen, w ogóle ta sytuacja jest sprawdzana przez VAR, więc jest dużo czasu. Osimhen cierpi, leży, długo się podnosi, sędzia to weryfikuje, jeśli chodzi o ten telewizorek, czy ten telewizor, który ustawiony jest na stadionie Diego Armando Maradony do dyspozycji arbitra. No i ten, że arbiter wraca, przyznając Napoli rzut karny. No i co się dzieje? Do piłki, piłkę bierze Osimhen. Piłkę bierze Osimhen i on nie strzela tego karnego. Gdzieś prorokowaliśmy wspólnie w studiu, biorąc pod uwagę skład personalny. Roman Kosecki mówi, jak jesteś faulowany, nie strzelasz. Tomek Hajto mówi, to Piotrek Zieliński powinien strzelać tego karnego. Tomek Hajto, który często bardzo krytycznie odnosi się do Piotra, to widział te jego pierwsze momenty w tym spotkaniu, ten pewnie wykonany rzut karny i jakby wierząc właśnie w Piotrka Zielińskiego, uważał, że to on powinien wykonywać tą jedenastkę. <clears throat> Nie wziął nad siebie tej odpowiedzialności, oddał piłkę de facto Osimhenowi, ten nie strzelił tego karnego. Natomiast to są takie momenty, w którym pokazujesz, czy jesteś liderem, czy nie. To był moment, który można powiedzieć pokazał, że nie do końca jeszcze jest liderem w tym nowym zespole Napoli Zieliński, a zarazem można powiedzieć, to jest tylko jedna chwila, jeden moment. Nie może przykryć tego, co się zdarzyło wcześniej, rzut karny wykonany, później bezpośrednia asysta, wpływ na grę Napoli i w końcu bramka strzelona w drugiej połowie, gdzie pięknie wyszedł na pozycję, wszedł w pole karne, strzelił, obronił go Alisson Becker i on kapitalnie, lekki lobik i druga bramka tego wieczoru na stadionie Maradony. Myślę, że ani wykonania rzutu karnego, ani tej sytuacji bramkowej, ani tej asysty nie powstydziłby się sam Diego Armando Maradona. To jest wieczór Zielińskiego, w którym pokazał, że może być liderem przez grę, przez wykonanie. Czasami pewnie brakuje mu charyzmy, żeby przepchnąć się, powiedzieć nie, nie, kolego, ja strzelam tego karnego. Natomiast ludzie mają bardzo różne charaktery. Po prostu tak jest skonstruowany świat i też na Piotra Zielińskiego nie wolno się obrażać. Lewy i Zielu liderami Ligi Mistrzów, jeśli chodzi o klasyfikację kanadyjską przy tej pierwszej kolejce Champions League. I I słuchajcie, no tak jest i to jest piękna wiadomość, choćby dla Czesława Michniewicza, bo ja mam takie wrażenie, że media przerabiają te wszystkie informacje negatywne. Ten kontuzjowany, ten nie gra, ten schodzi, ten wchodzi, ale w roli zmiennika, prawda? I można tutaj sobie przypisać różne nazwiska. Natomiast myślenie, ja tutaj tydzień temu na Prawdzie Futbolu nadawanej jeszcze z hiszpańskiej ziemi mówiłem o tym, że myślenie musi być pro, że Czesław Michniewicz nie może pokazywać słabości, musi pokazać siłę. Siła się bierze z siły piłkarzy, którymi dysponuje i z ich formy. Ja pamiętam ten obrazek ze Stadionu Narodowego, gdy Lewy troszeczkę brał się pod boki, a Zielu biegał jak wariat między tymi belgijskimi obrońcami, którzy sobie na dużej swobodzie pykali piłkę, między sobą rozgrywali tego Piotra Zielińskiego, że on w ogóle biegał jak dzik, to podziwiam chłopaka i to pokazywało, że chce mu się, że mu zależy, że się nie poddaje. Natomiast korzystanie z tej klasy piłkarza w takiej formie, w takiej dyspozycji jak Zieliński czy Lewandowski, to jest powinność trenera, wymyślenie tego, żeby grać na tak, a nie na nie, żeby tworzyć grę, a nie tylko biegać za piłką, bo to po prostu nie ma sensu. Dodajmy do tego, słuchajcie, najwyższy poziom futbolu klubowego, to jest Champions League. Champions League to jest najwyższy poziom futbolu klubowego i w tej Champions League zaistniał też już Arek Milik. Podkreślmy to bardzo wyraźnie. Nie mówmy tylko o bohaterach dzisiejszego wieczoru, ale jeszcze słówko, zanim przejdę do analizy Roberta Lewandowskiego i dzisiaj Barcelony, chciałem poświęcić Arkowi Milikowi. Arek Milik bez kompleksu wszedł do zespołu Juventusu. Gol ze Spezią, kapitalny w stylu Milika. <clears throat> Gol z Fiorentiną, można powiedzieć w stylu dziewiątki, takiego snajpera, który każdą częścią ciała ma za zadanie wpakować piłkę do siatki. I to jest Arek Milik, prawda? I on to potrafi. Wchodzi do składu, zobaczcie, w meczu, w którym trener Massimiliano Allegri decyduje się na dwóch napastników, bo jest i Duszan Vlahović i Arkadiusz Milik. I to pokazuje, że będą też takie mecze, w których Juventus może zagrać w systemie 3-5-2 z wahadłowymi piłkarzami, takimi jak Cuadrado czy Kostic. Niestety nie był do dyspozycji Di Maria czy Chiesa. Di Maria wróci szybciej, Chiesa to wróci dopiero na boisko w 2023 roku. No ale jest Cuadrado, jest Kostic i może być na boisku dwóch napastników. Może być Serb Vlahović i może być Polak Milik. I oni mimo wszystko są różni. Oni są różni, ponieważ Milik bardziej pokazuje się do gry. Milik bardziej myśli o tym, jak wykorzystać partnerów. Milik myśli o tym, jak zawiązywać akcje. Vlahović absolutnie jest skierowany na egzekucję. To jest rasowa dziewiątka, absolutnie się nie dziwię Tym bardziej teraz już po czasie te słowa Roberta Lewandowskiego, że Bayern przewidywał Vlachowicza w miejsce Lewandowskiego w trakcie poprzedniego sezonu, ale został uprzedzony przez Juventus, 80 milionów euro zapłacił Juventus Fiorentinie w końcu stycznia i pozyskał Vlachowicza jako tego, który ma puentować, tego, który ma puentować. Fajnie się cofa, rozgrywa piłkę, gra dla drużyny. To jest dokładnie to, co chciałem powiedzieć. Bardzo sprawnie, bardzo treściwie, bardzo trafnie napisane tutaj w komentarzu. Absolutnie się pod tym podpisuję. Dokładnie mi o to chodziło. Natomiast słuchajcie, no Champions League i Robert Lewandowski. Robert Lewandowski i Champions League. To jest historia, która do puenty nie widać, bo ta puenta będzie, miejmy nadzieję, za kilka sezonów. I tak sobie myślę, 140 bramek Cristiano Ronaldo, którego na pewno brakuje w tym sezonie Champions League. To jest jakiś ból, że ten Cristiano Ronaldo, że ten format 32-zespołowy wystartował i w żadnym z tych zespołów nie ma Cristiano Ronaldo, który ma 140 bramek w Champions League. 125 goli w Champions League ma Lionel Messi. Natomiast zaczyna się wyścig. Najpierw do setki, ja bym powiedział. Jak to było, Grzegorz Lato mówił, <laughs> że ma 3 sekundy do setki czasami, że setkę w 3 sekundy. No to tutaj jest troszeczkę inne wyzwanie, bo do tego spotkania Robert Lewandowski miał tych bramek w Champions League z tym Starballem, który w każdym sezonie się zmienia. Tych Starballów mam kilkanaście. Niektóre były już nie do użytku, a te, które były do użytku, zaniosłem tutaj na pobliskie boisko, gdzie mój synek z kolegami gra w piłkę. Tych piłek jest tam kilkanaście, też kilka tych starbali pewnie z tego sezonu też tam zaniosę, bo chłopaki mają wielką radość grania w piłkę. To, co nas napędza w Ergolu, takie starbale są do dyspozycji, więc absolutnie one trafią też na boisko tutaj dla małego Roko i jego kolegów. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że inspiracja dla tych chłopaków to jest też absolutnie historia Roberta Lewandowskiego. Bardzo dużo koszulek Barcelony. Oczywiście to jest paradoks. W Polsce, ja to dzisiaj tłumaczyłem dziennikarzom Kickera, Jörg Wolfrum poprosił o tekst dotyczący jakby postrzegania transferu Roberta Lewandowskiego do Barcelony z polskiej perspektywy na niemieckim rynku. Taki tekst się ukaże. Jak się ukaże, to Wam te tezy jakby pokażę z tego tekstu. Zależało im tam na prominentnych wypowiedziach kilku osób, jak oni postrzegają To myślę, że po pierwsze dla mnie tłumaczyłem, że my Polacy postrzegamy zupełnie inaczej niż Niemcy. Niemcy postrzegali ten transfer bardzo sceptycznie. Oni patrzą na pryzmat futbolu przez pryzmat Bundesligi i w szczególności Bayernu, albo inaczej, w szczególności Bundesligi i na pewno Bayernu, który gdzieś jest największym reprezentantem tej Bundesligi. Natomiast można powiedzieć, że Barcelona jest większym klubem w skali świata, stąd odejście do Barcelony było słusznym ruchem. I teraz tak, kto napędza Barcelonę? Lewandowski na pewno, tu i teraz napędza ją w każdym wymiarze i tym marketingowym, prawda, to tiktokowanie Roberta Lewandowskiego, ono też gdzieś ma sens w sensie tej młodej publiczności, która te ruchy, gesty Roberta na tym TikToku czyta, smakuje, nie wiem, ogląda i tak dalej, i tak dalej. Natomiast napędza ją marketingowo, natomiast przede wszystkim musi napędzić sportowo. I teraz można sobie wyobrazić inne otwarcie sezonu. To otwarcie jest fantastyczne. Poza remisem z Rayo Vallecano są 3 zwycięstwa w La Lidze z rzędu. I to są zwycięstwa niesamowite z udziałem Roberta Lewandowskiego, z jego bramkami. 5 bramek ma w La Lidze, jest liderem strzelców. I zobaczcie, przychodzi mecz w Champions League. Przychodzi mecz w Champions League i w meczu Champions League jest 6 rotacji w składzie w stosunku do meczu ligowego z Sevillą. Przebudowana jest praktycznie cała linia obrony, przebudowana jest w dużym znaczeniu też pomoc. W ataku jest Dembele i Lewandowski, ale jest też nie Rafinha, a Ansu Fati. Więc jakby myśli Xavi, jak gospodarować siłami innych piłkarzy. On też potrzebuje tych piłkarzy jakby, słuchajcie, to jest taki moment w prowadzeniu zespołu, który jest decydujący. Możesz sadzać na ławce Jordiego Albę i Gerarda Piqué, natomiast tak do końca nie możesz ich stracić w kontekście sezonu, skoro są w tej kadrze podstawowej. Kamera bardzo często szukała ich przecież w tych meczach ligowych. Słuchajcie, szuka, dojeżdża kamera i ona pokazuje jakby oblicze tych piłkarzy rezerwowych. To dzisiaj Jordi Alba wchodzi w pierwszym składzie, Gerard Piqué pokazuje się w roli zmiennika. Mecz jest łatwy i trudny. Ja bym powiedział tak, Łatwy, bo rywal jest słaby, więc na otwarcie to jest, można powiedzieć, idealny mecz dla Barcelony. Rywal jest stosunkowo słaby, tak? Nie chcę obrażać Wiktorii Pilzno, bo słuchajcie, jestem pod wrażeniem, że ta Viktoria Pilzno jest w Champions League, że ta Viktoria Pilzno potrafi wyeliminować Karabach, a Lech Poznań nie, że ta Viktoria Pilzno zdobyła tytuł mistrza Czech, mając dużo mniejszy budżet niż Sparta czy Slavia. Ten Michal Bilek i menedżer generalny, który przejął ten klub od poprzedniego właściciela, no potrafią stworzyć kadrę też w oparciu o piłkarzy znanych z polskich boisk, jak Sykora, Klement czy Jirka. Ten budżet w ogóle to jest 7 milionów euro. Słuchajcie, 7 milionów euro, 7 milionów euro to byłby jeden z niższych budżetów w naszej Ekstraklasie. No byłby w tej dolnej szóstce pewnie budżetowej. Myślę, że 7 milionów euro to jest budżet absolutnie wielu klubów naszej Ekstraklasy, a budżet czołowych klubów Ekstraklasy sięga 100 milionów złotych, a więc tak naprawdę sięga 20 kilku milionów euro. To jest budżet, który ma czy Lech Poznań, czy Legia Warszawa, czy Raków Częstochowa. I teraz tak, wychodzi ta drużyna z 10 Czechami w składzie, jednym Kolumbijczykiem i gra głęboko, gra wycofana, gra z pomysłem, ale też nie traci rezonu w takich akcjach ofensywnych, w wyprowadzeniu piłki. Słuchajcie, potrafią po prostu normalnie podejść do tego spotkania. Na koniec kończy się 1-5, jest to wysoka dosyć porażka, ale nie miałem wrażenia klęski, prawda? Jest bramka dająca nadzieję na 1-2 Sykory, jest sytuacja Chorego w drugiej części też ewidentna, którą powinien wykończyć. Natomiast no, po stronie Barcelony są absolutnie giganci. Z Robertem Lewandowskim, który dzisiaj zapisuje bramkę 87, 88 i 89 w Champions League, więc brakuje mu już tylko 11 bramek do 100. Nie będę na razie odliczał tych bramek do Leo Messiego 125 czy Cristiano Ronaldo 140, ale w kontekście kilku lat rywalizacji jest to absolutnie realne. Na koniec, słuchajcie, jak odbieracie te bramki? Bo dla mnie to też Bożydar zadał pytanie o strzały z dystansu. Lewy mówi, oczywiście inaczej gra się w takiej lidze, pytał o piętki, prawda? I Lewy mówi, każda liga ma swoją specyfikę. Widać, że euforia niesie Roberta do tego, żeby często zagrywać piętką i robi to bardzo skutecznie. Euforia niesie Roberta do tego, żeby podejmować decyzję o strzale z dystansu, prawda? Przy tej akcji Sergi Roberto w pierwszej części spotkania, czy tej akcji Ferrana Torresa, gdzie on wykłada piłkę, ale to odległość to jest ponad 20 metrów. To są świetne plasowane uderzenia. Precyzja, siła strzału, wszystko się zgadzało w tych uderzeniach. Bramka na 3-1, to oddajmy też wielką rolę Dembele, bo Dembele wywalczył piłkę, walcząc ciałem na wślizgu i Dembele też prawą nogą widział Roberta Lewandowskiego, dośrodkował mu piłkę idealnie, Robert strzelił swoją bramkę głową. Muszę wam powiedzieć, że warto zobaczyć takie zapętlone bramki Polaków Champions League. Tam są też bramki Roberta Lewandowskiego z poszczególnych sezonów Polsat Sport Premium. Zachęcam was do zobaczenia tego, bo przekonacie się, jaki ma repertuar strzelania bramek Robert Lewandowski. W tym repertuarze jest też strzał głową i on bardzo często strzela głową. Widać, że Lewy tu i teraz gra z głową, gra też głową, strzela z dystansu, bawi się piętkami, ma wielką radość z takiego grania małej gry też, co widzieliśmy w kontekście akcji Pedriego. Wygląda to absolutnie imponująco. No i sygnał jest bardzo wyraźny. Robert Lewandowski nie czuje się absolutnie zmęczony na początku sezonu i nie zamierza szafować siłami w kontekście też bardzo intensywnego sezonu, czy w kontekście Champions League, która będzie liczyć 6 kolejek w 57 dni. Nigdy tak nie było, żeby grupy rozegrane były w takim trybie. Między 80 a 90 dni z reguły trwa rywalizacja grupowa do połowy grudnia, a tu Champions League gra kolejkę szóstą 1 i 2 listopada. 57 dni, ma nadzwyczajna intensywność, ale jest mecz z Viktorią Pilzno i zobaczcie, w meczu z Viktorią Pilzno Robert Lewandowski przebywa na murawie od pierwszej do 90 którejś minuty. Nie jest zmieniony w ogóle. Te zmiany są, słuchajcie, i rzeczywiście to jest niesamowite, że inni piłkarze opuszczają boisko, prawda, gdzie ja mam to spotkanie. Tak sobie zobaczmy jeszcze na zmiany. I tak, Piqué wchodzi za Sergi Roberto, Ferran Torres za Ansu Fatiego, Gavi za Pedriego, Depay za Dembele, Pablo Torre wchodzi za Kessiego, ten młodziutki piłkarz pomocnik pozyskany z Racingu Santander. Czyli zobaczcie, wchodzi pięciu piłkarzy i wchodzi, zobaczcie, i Ferran Torres, który może grać w ataku, i Depay, który jest napastnikiem, ale on zmienia skrzydłowego. To pokazuje, że to jest na pewno ustalone, uzgodnione na linii Xavi, Robert Lewandowski. Gramy na maksa lewym. Może zostanie zrotowany w kontekście najbliższego meczu ligowego. To mi chodzi absolutnie po głowie w kontekście tego, że już we wtorek jest rywalizacja z Bayernem w Monachium. A to jest mecz, tak jak ten egzamin był na stronie katalońskiego sportu. Egzamin, słuchajcie, taki pod hasłem Xaviego sprawdzi tu i teraz Sevilla, prawda, Lopetegui. Zobaczymy, co będzie. Nawet jak ta Sevilla straciła kilku piłkarzy na czele z Koundé, no to to jest taki prawdziwy sprawdzian. To był ważny sprawdzian. Real Sociedad San Sebastian czy Sevilla na bazie La Ligi to są bardzo ważne sprawdziany, ale ten prawdziwy sprawdzian Champions League to jest Bayern Monachium, to jest Inter Mediolan. I teraz tak, sądzę, że zostanie mocno zrotowany skład jeszcze raz, jeśli chodzi o najbliższy mecz ligowy, ten sobotni. Z Kadyksem chyba Barcelona gra. Bo sobota 18 czy 19 gra Barcelona, bo będzie myślenie w kontekście Champions League wtorku, tego wielkiego meczu na Allianz Arenie w Monachium. Barcelona w gościach na stadionie Bayernu, a więc mecz absolutnie nadzwyczajny. Dzisiaj widzieliśmy łatwość, piękność Dembele, który przechodzi sam siebie, prawda? Jeśli chodzi o nastawienie, nagle chłopak potrafi zdefiniować świat po Lewandowskiemu, czyli mówi, no nie żywiłem się odpowiednio, nie prowadziłem się za dobrze, przemówili do mojego rozsądku, jestem w stanie powalczyć o piłkę, tak jak było przy bramce na 3-1, którą strzelił Robert Lewandowski głową, czy jestem w stanie zagrywać piłki, balans ciałem, uderzenie, zwód, ta piłka do Ferrana Torresa, fenomenalna. Ta Barcelona mnie absolutnie cieszy i raduje, natomiast podkreślam, to jest wieczór kilera Roberta Lewandowskiego i magika Piotra Zielińskiego. Magiczny wieczór Polaków w Champions League. Jeśli się podobało to nagranie, zalajkujcie. Takie krótkie live'y, ale treściwe, mam nadzieję, też trafiają w zapotrzebowanie, w wasz gust tych, którzy śledzą prawdę futbolu, czy na żywo, czy z odtworzenia. Roman Kołtoń, bardzo dziękuję.